Jest y, połowa marca. W końcu pogoda zrobiła się trochę bardziej wiosenna. Ustały przymrozki, ustał wiatr. Czas zabrać się porządnie za ogród.
Wykorzystanie opon w ogrodzie ma tyle samo zwolenników, co przeciwników. Z rzeczy kontra są osoby, które twierdzą, że z tych opon toksyny wchłaniają rośliny, które w nich rosną. A zwolennicy chcą wykorzystać coś, co jest normalnie odpadem, dać drugą, drugie życie. I e, ja skłaniam się ku temu drugiemu. Nasze środowisko i tak jest zanieczyszczone, w naszych ciałach zalegają drobiny plastik, mikroplastiku, więc e, wydaje mi się, że takie rozwiązanie w tak mikro, takiej małej skali nie powinno szkodzić bardziej niż pozostałe rzeczy. A o co mi chodzi z tą oponą? E, przede wszystkim chciałabym, e, żeby ślimak miał trudniej. Wydaje mi się, że ta opona, jak się nagrzeje na słońcu, to skutecznie uniemożliwi jego podróż ku dyni, cukinii. Jeszcze nie zadecydowałam, co tam posadzę. No i ta skrzynka czerwona to jest dokładnie ten sam patent. <clears throat> To jest zwykła skrzynka po owocach, po bokach są kartony, a w środku jest y, przekompostowana słoma, na którą rzucę kompost i w to pójdzie dynia albo cukinia. Jest teraz u mnie moja mama. Przyjechała do mnie z miednicą, w której przywiozła sadzonki rabarbarów, które już są na ogrodzie. Ale tutaj posadziła ciekawą metodą papryki. Po prostu wzięła paprykę ze sklepu po zjedzeniu, ten cały kaczan zawinęła w papier kuchenny. No i bardzo ładnie jej to wszystko ze świeżych naczy, na, nasion w, Wykiełkowało. Dzisiaj jest dzień pikowania, więc to wszystko przepikuję do osobnych doniczek, ale jest tego multum. <laughs> Także szykuje się plantacja paprykowa w tym roku. Ja sadząc nasiona, miałam za-, zagubione nasiono i po prostu z głupia fran wsadziłam w ziemię i wykiełkował, to jest ogórek. I w końcu trafił po wysadzeniu rabarbaru na grządki do tej samej miednicy. No i ma się całkiem dobrze. I moja mama, jak zobaczyła mojego ogórka, to na tą, sa-, tą samą metodą wsadziła nasiona ogórków w... Tutaj nawet widać kawałek. Nawet jest chyba chusteczka ligninowa. I wykiełkowały bardzo szybko. I już są takiej wielkości. One mają dosłownie, nie wiem, z tydzień. Także myślę, że chyba tą metodę sama zacznę stosować.